Cześć, siemanko, ja jestem Natalia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, kolejnym odcinku z unboxingu tych oto jajeczek Kinder Joya z Harrym Potterem. Ostatni unboxing przebiegł prawidłowo, aczkolwiek zdobyłam tam aż 4 złote Harry Pottery, także mam nadzieję, że w tych 24 jajkach będzie chociaż jeden maksymalnie, tylko jeden, proszę. I tym razem nie sprawdzałam, tak wiecie, tych jajek, ponieważ wzięłam tak od te jajka z Biedronki, bo było mi głupio jakby, wiecie, szeleścić tymi jajkami cały czas, gdzie no ludzie stali i czekali, wiecie, <laughs> kupowali te jajka, no. Tak. Więc zaczynając od pierwszego jajka, tak szczerze nie szeleści ono tak, jakby miało szeleścić, ale zobaczymy. Mój mąż będzie zadowolony, bo wszystkie te złote połówki jakby trafiają do niego, bo ja tego nie jem. Nie lubię tych jajek, aczkolwiek no sorry, ale figurki muszę mieć. No tak jak myślałam, nie jest to niestety zabaweczka, aczkolwiek jest to ta wieżyczka, tylko błagam nie z Hermioną. Niestety z Hermioną złożymy sobie tutaj, aczkolwiek tylko raz. Jeżeli będą się powtarzać wieżyczki, to wiecie, to tam już poza odcineczkiem sobie poskładam te wieżyczki. Te wieżyczki mają takie jakby dodatkowo zakładki, nawet nie do książek, tylko bardziej do zeszytu, bo one są odklejane. Troszkę lepiej niż w zeszłym sezonie, bo w zeszłym sezonie generalnie tych jakby zakładek było pełno i druga sprawa, że były one takie nieprzyklejane i często je gubiłam i w ogóle. A tutaj są przyklejane, więc jak będzie jakiś ciekawy moment, to przynajmniej będzie można sobie przykleić. Tak wygląda cała złożona wieżyczka już. Lecimy z kolejnym jajeczkiem. Ten unboxing myślę, że będzie trochę długi, ponieważ nie chcę robić jak inni youtuberzy, że mam, wiecie, 24 jajka i otworzę 10. O, proszę Państwa, mamy Malfoya. Malfoya mamy, aczkolwiek, no Dracona w sumie, aczkolwiek to nie jest figurka Funko Pop, tylko ta taka jakby przywieszka do kabli. Mam taką samą z Harrym, także Malfoy sobie tutaj zagości. Jakby wiecie, spoko, że mam coś takiego, tylko nie chcę mieć tego za dużo. I tutaj też raczej nie będzie figurki. Najgorzej jak wzięłam jakąś serię bez figurek, wiecie o co chodzi. No i kolejna rzecz, którą mam, którą posiadam niestety, jest to ta zawieszka do kluczy z Luną.
Przykleimy jej tylko buźkę i Lunę też już niestety posiadam, także no przykro, przykro. Ostatni unboxing był dużo lepszy, bo były same figurki prawie. Tutaj też nie będzie chyba, proszę Państwa, no oczywiście, że nie, aczkolwiek chociaż jedna nowość, bo jest to ten klips taki jak gdyby z Ginny Weasley. Fajnie ogólnie, że pojawiły się nowe postacie. Bardzo mi się to podoba. O, widzicie? Taka zawieszka z Ginny. Lecimy dalej. O, dobra. To jajko sprzyja, ok? To jajko sprzyja, proszę. Proszę, żeby tu było coś fajnego, żeby tu było coś fajnego. No nie. Kolejny Draco Malfoy. Jak ktoś by się chciał czymś wymienić, to piszcie do mnie na Instagramie. Bardzo chętnie to uczynię, ponieważ po tym unboxingu pewnie będę miała mnóstwo takich rzeczy. Kolejna wieżyczka z drakonem tym razem pewnie, bo jest ona zielona. Tak, tak, z drakonem. No, dobra, nie skomentuję. Najgorzej jak mówię, jakąś serię kupiłam, która nie ma w ogóle zabawek. To dobra, chociaż tym razem z Harrym, dobra. Bardzo mnie to cieszy, że jest to z Harrym Potterem. Gadżet. Jest to ten Fidget Toys, tak? Tak to się chyba nazywa. Ogólnie. Tutaj się tak klika, no i wiecie, taki typ był niby popit. Dobra, tutaj wróżymy, że będzie Funko Pop. Tak! Mamy Rona, mamy Rona Weasleya, proszę Państwa, mamy Rona Weasleya. Bardzo mnie ten fakt cieszy, ponieważ Rona jeszcze nie miałam w swojej kolekcji. Ron szczególnie mi się podoba tutaj, bo ma taki fajny kask i taki fajny kikutek tutaj, widzicie? To są jego włosy, ale no. Także mamy pierwszą figurkę, proszę Państwa. To brzmi podobnie do figurki, aczkolwiek może to nie być figurka. Mój mąż będzie zadowolony ze mnie, to znaczy nie ze mnie. W sensie będzie zadowolony, że zje 24 jajka. I zje to pewnie w 3 godziny maksymalnie. No i proszę Państwa, kolejna figurka. Niestety tym razem, tak jak mówiłam, złoty Harry Potter się trafił. Nie jestem pewna, czy po prostu ten złoty Harry Potter nie jest jeden na takie, wiecie, więc może dlatego. No nic, ważne, że jest to figurka, aczkolwiek tymi złotymi Harrymi to będę mogła handlować chyba.
<gasps> Proszę Państwa, mam Cedrika, mam Cedrika, mam Cedrika. Boże, jak ja się cieszę. Jest to Cedric. Widzicie, mam Cedrika. O Boże. Strasznie się cieszę. To znaczy nie wiem, czy można się strasznie cieszyć, ale bardzo się cieszę. Lecimy z kolejnym jajeczkiem. Ja sobie tam tylko odrzucam, wiecie, te złote, bo żeby odłożyć. No i kolejny Malfoy. Draco Malfoy. Będzie to szybki unboxing, bo wiecie, też nie chcę, żeby to trwało miliony lat, nie? Hermiona Granger. Proszę Państwa, mamy kolejną figurkę, kolejnego Funko Popa. Niestety Hermionę już mam. Połowa już za nami, bo 12 jajeczek, także połowa totalnie za nami. W ogóle w połowie wpadłam na to, żeby zmienić kadr, sorry. Dobra, kolejne jajko. Będzie to... Ok, z Ronem jeszcze nie mam, aczkolwiek to jest taki jakby puchar. Ważne, że z Gryffindoru. Ej, nie, stójcie, tu są naklejki. Można sobie nakleić a dobra, okej. Na jedną stronę jednego, na drugą stronę drugiego. No to sorry, winę tu, ale ja wybieram Harry'ego. Wygląda tak, tak o. I jeszcze do tego są zapasowe naklejki po prostu, nie? Także myślę, że jest git, bo to nie jest powtórka. Dobra, na drugą stronę miałam przykleić. Jaka jestem dzbanuwa. Miałam przykleić tą naklejkę. Dobra, potem odkleję i naprawię. Lecimy z kolejnym jajeczkiem. <gasps> Mamy Ginny Weasley. Proszę Państwa, coraz lepiej idzie. Mamy Ginny Weasley. Brakuje nam w zasadzie kadry. No tak, to kolejna wieżyczka z Malfoya. Lecimy dalej w takim razie, nie poddajemy się. Dobra. Kolejny złoty Harry Potter. Także ja nie wiem, bo kurczę, szkoda, bo zrobili na początku coś takiego, że to miał być taki fan zdobyć złotego Harry'ego Pottera, a teraz jest on wszędzie. Mój to jest siódmy Harry Potter, także no. To w ogóle będzie jakieś badziewie. Słyszycie? To nawet na pewno nie będzie ten. No, kolejna wieżyczka. No nic. Tu będzie coś cięższego, aczkolwiek też to nie będzie.
No, kolejna Luna niestety. Szkoda, że te wieżyczki jakby nie wiecie, jakby no, że nie rozkładają tego jakoś inaczej, bo wątpię, żeby w sklepach to pozamieniali, bo dopiero co pani wykładała. Także myślę, że to nie ten. O, Luna! Mamy kolejną, proszę Państwa, Funko Popową figurkę, bo już mamy Lunę. Także fajnie. To było to jajko, które mi się... Tak, to było to jajko, które mi się rozwaliło. Dobra. Kolejna figurka. Tak jak mówię, no szkoda, że oni tego nie robią jakoś tak, wiecie, całymi paletami, że na przykład w całej palecie, jak kupisz całą paletę, to zapewniają Cię, że zdobywasz wszystko. Tak jak z jakimiś kartami. Kolejny Cedric, proszę Państwa, aczkolwiek myślę, że Cedric no nie jest aż taki wow, wiecie, że tak łatwo jest do trafienia, więc fajnie, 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 że kolejny Cedric się trafił. Tutaj też będzie coś, ale nie sądzę, żeby to była figurka, tak szczerze po wadze. A nie, proszę Państwa, dobra, Cho, ale Cho Chang już mamy, Cho Chang czy jakoś tak, nie wiem. Ta laska zawsze mnie wkurzała, totalnie jej nie lubiłam, także no. Ale mamy kolejną figureczkę, także nie jest tak źle jak w zeszłym sezonie. Trzy ostatnie jajeczka, proszę Państwa. I tutaj, no nie brzmi na razie to jak figurka, aczkolwiek zaraz się dowiemy. No nie, raczej to figurka nie jest. Chociaż nigdy nie wiadomo. Jest to figurka Hagrida. Hagrida niestety też już mamy, aczkolwiek wiecie, fajnie, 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 że jest to figurka, bo figurkami zawsze można się powymieniać. Tutaj też raczej jest figurka. Tych jajek teraz tam po boku wygląda, jakby było po prostu mnóstwo. Harry Potter. O Jezus Maria. Tym razem ten zwykły Harry Potter, jego też już mamy, bo w ostatnim openingu, jeżeli ktoś nie widział, mieliśmy samych Harry Potterów prawie w samym openingu. Tak on się prezentuje. Nie jest jakiś taki ekscytujący, ale wiecie, ostatnie jajko i w ostatnim jajku chyba nie będzie figurki. <laughs> Otworzyło się samo. Tak jak myślałam, nie jest to figurka, jest to ta zawleczka Ginny Weasley. Tutaj macie zdjęcie prezentujących się moich figurek, które zdobyłam dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku.